I witam wszystkich ponownie, jakże po raz kolejny, tutaj oczywiście jak zwykle Z. Rozpoczynamy czwartą grę Go for S dwa numer pięćdziesiąt. Slider grający jako niebieski Protoss znajduje się po lewej stronie Lost Temple na godzinie dziewiątej. Jego przeciwnik Cloud znajduje się na godzinie dwunastej na samej górze. Cloud z wynikiem jeden do dwóch wygrał trzecią grę, no i może się okazać, że powróci jeszcze do finału tego turnieju, no i może ewentualnie go nawet wygra. Slider jako gracz polski, jak wiadomo, wszyscy tutaj, wszyscy tutaj kibicują na niego, no ponieważ teraz Polska. W każdym razie obaj gracze znowu s-, y, pokazują się nam na mapie w takiej pozycji, która może nie wymusza, ale promuje agresywną grę. Bardzo, bardzo blisko siebie. Oczywiście Natural będzie dosyć prosty do obrony, y, relatywnie prosty oczywiście, biorąc pod uwagę inne mapy z map poola StarCrafta dwa. Mm, C trzecie, ten gold na pewno nie zostanie złapany. Zobaczymy tutaj, czy któryś z graczy będzie może decydował się na coś innego, y, od tego, co widzieliśmy w, w trzech poprzednich grach. Lost Temple potrafi być mapą techniczną, potrafi, e, wymuszać tutaj, czy promować dropy, e, chociażby tutaj torami, czy dropy tankami, czy jakieś tutaj przejścia kolosusami na klify, właśnie z Extended Thermal Lens, które potrafią być bardzo mocne. Potrafi tutaj promować naprawdę haras bardzo fajny, jakimiś jednostkami powietrznymi, dropy z tyłu maina przeciwnika i tak dalej, i tak dalej. E, więc, e, no naprawdę ta mapa <clears throat> wspiera tutaj może troszeczkę bardziej techniczną grę. W każdym razie Slider wybudowuje swój pierwszy gateway. Cloud oczywiście pierwsze baraki, które już są denerwowane. E, jak wiadomo, Terranie są jedyną rasą, który, której, której, e, jednostki budujące muszą budować fizycznie te, te, te budynki. E, Zergowie po prostu, Zergowie po prostu niczym Power Rangers się morfują, no a Protosi w ogóle nie wiadomo skąd te, te, te budynki biorą. E, nie wiem, chyba z Tesco czy skądś. Warpują je w jakiś sposób. W każdym razie Cloud znowu tutaj pokazuje swojego przeciwnika, e, czym jest Stimpack, a ten, a ten S C V po prostu ten Stimpack, no troszeczkę tutaj za dużo. E, widać, że ten człowiek oprócz piwa także tutaj, e, także tutaj gustuje w innych używkach. W każdym razie Slider wybudowuje już swój Cybernetic Core, no i zastanawiam się, na co będzie się decydował. Czy może powrócimy do sytuacji z gry numer jeden, kiedy obaj gracze czuli się relatywnie bezpiecznie i, i, i robili dosyć szybką ekspansję? Możemy to widzieć w grze numer trzy, oczywiście te ekspansje także były takie relatywnie szybkie, więc zobaczymy, co będzie miało miejsce. Tymczasem Concussive Shells Cloud, tak jak w, w swoich poprzednich grach, decyduje się na marudery bardzo, bardzo, bardzo szybko. <clears throat> Także tutaj są budowane Warp Gate'y oraz ten pierwszy Stalker także jest już chronoboostowany.
Musi na razie uważać, e, musi na razie uważać nasz protoski gracz, żeby nie stracić swoich pierwszych stalkerów. Bo jest to bardzo proste, żeby stracić stalkera tylko, tylko dlatego, że wyszło się właśnie e, tutaj poskautować. E, no i zostało, został złapany ten pierwszy stalker przez mm, chociażby właśnie tutaj tego jednego Marina i Marudera. Maruder z Concussive Shell spowoduje, że ten stalker nie jest za bardzo w stanie uciec, no i po prostu traci się go, traci się go. Jeden Marine, Maruder są w stanie stalkera bardzo szybko, e, bardzo szybko tutaj zdemolować. W każdym razie e, widzimy tutaj drugi gateway, także, jeśli dobrze widzę, trzeci gateway, więc chyba czyżby, czyżby był tutaj widoczny four warp gate, four warp gate e, lub może three gate expand. To jest to, co robił, to, co robił e, Slider, jeśli dobrze pamiętam, w grze numer jeden. Jednakże Cloud właśnie w tym momencie ekspuje One Rax Expand po, po wymyśleniu Concussive Shells. Także tutaj Stimpack jest wymyślany. Cloud chce jak, jak najszybciej mieć ten Stimpack. No i czyżby decydował się na agresję? Może będziemy widzieć tutaj jakiś bunkier. Slider tymczasem wycofał swojego proba. Chyba sta starał się tutaj stawiać ekspansję. E, no i zastanawia mnie naprawdę, naprawdę mnie zastanawia, e, czy, czy tutaj, czy tutaj Cloud będzie stawiał swojemu przeciwnikowi bunkier. Chyba nie, tymczasem Slider wychodzi, nadziewa się na tego pierwszego S C V i o, troszeczkę źle. Jest tutaj Reaper, który zadaje ogromne obrażenia. Na szczęście, na szczęście rzucił tutaj bardzo szybki, bardzo szybki <coughs> e, Force Field. No i zobaczymy, czy będzie w stanie zwarpować te wszystkie jednostki, zanim zostaną, zanim tutaj, zanim tutaj ten Force Field zostanie, e, zostanie padnięty, że tak powiem. Reaper musi się wycofać razem z resztą. Widzi tutaj już te Warp Gate'y, więc niestety będzie musiał, będzie musiał się wycofać. W każdym razie Stimpack jest już skończony już w ponad połowie. Mamy tutaj także bunkier. Świetny pomysł, żeby ten bunkier wybudować w momencie, w którym się ekspuje, ponieważ, ponieważ Slider mógłby zaatakować, mógłby zdecydować się na kontratak, a nie doszedłby, nie doszedłby tutaj do Clouda, zanim ten bunkier nie zostałby zbudowany. Zwłaszcza że Cloud byłby w stanie po prostu stanąć sobie tutaj, troszeczkę tutaj postrzelać w te jednostki, no i spokojnie by mógł tutaj, by mógł tutaj atakować. Slider przejmuje kontrolę nad Xel'Nagą, ten, ten Reaper musi się wycofać. Zobaczymy, może będzie miał miejsce harass linii minerałów. Tymczasem Slider będzie atakował Free Warp Gate Push razem tutaj z tym front pylonem, który będzie atakował. Nie wiem za bardzo, co ten Reaper tu robi. Chyba troszeczkę będzie starał się tutaj jednak skautować. Cloud za chwilę e, nadzieję Slidera na, na ten bunkier. No i niestety tutaj e, chyba Slider będzie, e, będzie może zmuszony się wycofać. Nie za bardzo widać, chce atakować swojego przeciwnika. Tymczasem jego ekspansja jest już skończona w ponad połowie. Cloud nie jest w stanie zaekspować. Świetny pomysł. Slider tutaj, jakby można powiedzieć, nie tyle kontejnuje swojego przeciwnika, co powoduje, że nie jest w stanie on po prostu zaekspować. To jest taki expo contain. Cloud, wow, Techlab, chciałem powiedzieć, za chwilę zacznie budować, za chwilę zacznie budować medivaki, ale widzimy tutaj Techlab, który jest budowany.
I chyba będziemy widzieć dosyć szybkie Banshee, bardzo, bardzo interesujący switch. I tak jak mówiłem, ten Reaper znajduje się tutaj, ale nie za bardzo chyba będzie w stanie zobaczyć cokolwiek. Cztery Warp Gate oraz Robotics Facility, to jest to, co posiada już <coughs> to jest to, co posiada już Slider. No i zobaczymy, czy to zapewni mu wygraną. Cloud tymczasem swoją fabryką e, będzie, będzie skautował swojego przeciwnika. E, I nie wiem za bardzo, co tu się dzieje. <laughs> Techlab po prostu sobie stoi, Starport stoi obok. Naprawdę nie wiem za bardzo, co się tutaj dzieje. Ciekawostka, posiadając sześć sentry, e, jeśli dobrze pamiętam, sześć sentry, e, Protoss jest w stanie rzucać cały czas force fieldy bez przerwy, jest w stanie kontynuować swojego przeciwnika właśnie tymi force fieldami. Jednakże e, posiada tutaj e, już pierwszego Medivaka Cloud, więc będzie w stanie tutaj e, wywindować to, tak jakby tym Medivakiem niczym windą e, swoje jednostki po prostu tutaj z klifu na dół. E, Tymczasem fabryka stara się tutaj w jakiś sposób odlecieć. Mamy kolejny force field. E, Jeśli zresztą słyszeliście tutaj to Robotics Support Bay, Robotics Facility jak na razie nic nie buduje. Mamy także, mamy także tutaj wymyślane Combat Shields i tak jak mówiłem, tak jak w poprzedniej grze, wyrzuca tutaj za pomocą Medivaka swoje jednostki Cloud. Bardzo, bardzo dobry pomysł. Zwłaszcza, że, że wyrzuca je w takim miejscu, że mógłby, gdyby te jednostki Terrana, Protossa dalej znajdowały się tutaj, byłby w stanie je okrążyć. No i wtedy Protoss znajdowałby się naprawdę w tarapatach. Raven także jest budowany. Jeśli zobaczymy, w końcu, te, w końcu te, ten Starport został tutaj przeniesiony. Duża ilość baraków. Raven świetny będzie przeciwko Stalkerom. Jednakże tych Stalkerów jest tutaj jedynie trzy. siedemdziesiąt sześć kontra osiemdziesiąt trzy. Slider jest tutaj do przodu. No i zobaczymy, czy będzie w stanie zrobić tutaj cokolwiek. Cloud tymczasem wie, że jego przeciwnik zaekspował. Widzi tutaj tą ekspansję swoją fabryką, którą przytomnie cofa. I tak naprawdę Cloud znowu taka monotematyczna armia. Dużo marinów, maruderów, medivaków. E, także tutaj ten Raven, no można powiedzieć, troszeczkę pomoże. E, Slider, zastanawiam się, czy Cloud będzie budował tutaj, e, budował tutaj e, reaktor, żeby zamienić z, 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 tymi, z tym starpo, starportem. Pierwszy, pierwszy Raven jest już gotowy, nie ma na razie jeszcze na Point Defense Drone, e, a Seeker Missile nie jest wymyślany. No i zobaczymy, plus jeden jednostek piechoty Terrana jest wymyślane. Slider tymczasem posiada naprawdę mocną siłę. Dużo stalkerów powoduje, że Raven będzie o wiele bardziej skuteczny. Zobaczymy, czy będzie w stanie, czy będzie atakował, jak zostanie skończony Point Defense Drone i czy ten Raven się uratuje. Musi troszeczkę tutaj uważać. Świetnie, ten Point Defense Drone jeszcze nie jest skończony, więc tutaj Slider naprawdę bardzo dobry timing tego ataku. E, świetnie tutaj, świetnie tutaj, troszeczkę force fieldami może nie trafił za bardzo. Czy Raven zostanie zniszczony? Chyba tak. Mu dosyć duży, dosyć duży błąd, że tutaj tego Ravena nie uratował. No i niestety Cloud musi się wycofać. Tutaj ten pylon. E, nie wiem za bardzo dlaczego tutaj, e, dlaczego tutaj akurat budował go tutaj. Bunkier jest, jest budowany. No i zobaczymy, tutaj jest plus jeden, jest prawie skończone, ale ten Raven został zniszczony. osiemdziesiąt osiem kontra sto jeden, jedynie jeden Medivac powoduje, że, że te wszystkie Mariny oraz Marudery są bardzo, bardzo zmęczone. Większość z nich jest na czerwonym i zobaczymy, chyba Slider będzie w stanie zniszczyć swojego przeciwnika. Stara się tutaj niszczyć Te kolosusy z jedynie trzema, czterema maruderami. G G, G G, Cloud wychodzi z gry. Świetny atak tutaj, tutaj Slidera, zanim został skończony plus jeden i zanim ten Raven posiadał energię, no nie wiem za bardzo nawet, czy wiedział, że ten Raven tutaj, tutaj jest, ale Slider, Slider wpasował się tutaj w ten atak. Naprawdę, naprawdę świetnie. Więc G G, Slider wygrywa tutaj trzy do jednego turniej Go for S C dwa numer pięćdziesiąt, jakże, jakże fajnie właśnie, gdy Polacy wygrywają takie turnieje, kiedy pokazują się na, na arenie międzynarodowej. No i ja mam, mam nadzieję, że ten turniej Wam się podobał, bo mi jak najbardziej. No i dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych grach.